Ort Augusta trzeciego Sasa z mennicy w Lipsku, wybity w tysiąc siedemset pięćdziesiątym szóstym roku. Egzemplarz znakomicie zachowany z oceną M S sześćdziesiąt trzy plus, plus za wybitną prezencję tego egzemplarza. Natomiast poza jej pięknym stanem zachowania tej monety mamy tutaj jeszcze, próbujemy złapać ostrość, mamy tutaj jeszcze do czynienia z rzadkim, nienotowanym w specjalistycznym katalogu Anuszczyka, e, wariantem. Dotyczy to typu wstęgi. Tutaj mamy charakterystyczną, taką żeberkowaną wstęgę z orderem Złotego Runa i dzięki temu ten typ jest niewyszczególniony, nieodnotowany w katalogu Anuszczyka. Tak więc mamy, proszę Państwa, nie dość, że piękny, to jeszcze rzadki ort Augusta trzeciego Sasa.